Ojcem prezentowanego konia jest ogier Rastin. Był to wspaniały ogier o imponującej atletycznej sylwetce. Był sy- jest synem ogiera holsztyńskiego Ramiro i wnukiem pilota. Rastin ma bardzo poszukiwany rodowi-, rodowód. Jego ojciec Ramiro ma ponad siedemdziesięciu synów, a jego potomstwo ciągle bardzo dobrze spisuje się na arenie skoków przez przeszkody.
Nie można wstyd.
Nie wspomnieć o żeńskiej stronie rodowodu ojca matki, ogierze Levolte, jednym z pierwszych ogierów na świecie, który jednocześnie sprawdził się i w sporcie, i na najwyższym poziomie y, użytkowany był w hodowli. Do Holandii ogier ten trafił w wieku dwóch lat. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym startował na nim na początku swojej kariery Emil Hendricks, ale swoje największe sukcesy odniósł pod Josem Lansingiem.
Oh, oh. Put one time the pole maybe in the middle. And stop them one time. Stop them. Yeah. Voilà. Very good. Very good. Oh.
Nu kwam het er eigenlijk aan om een goede sprong te maken. Same thing. Good. Good. Push. Als we nu, <laughs> als we nu nog eens afspringt, dan stoppen, smijt hem in het buiten.
Ja, die zijn ook niet.
Huh? Paard blijft wel gaan, hè.
Blijft komen.
Ja, hè.
Dat klopt ook.
Uh, uh, Oké, okay, opzet.
Ja, absoluut.
Ja, just was not at the right way to jump in front. Yes. Good, yeah. Push. Okay, little, little bit push now. Not too much. Oh, oh. Dan beginnen ze zo te lopen, hè. Hè? Oh, oh. Zo dom, hè. Oh. Good. That's good. One more time. And finish. Misschien met deze paard.
Maar de
Ja, dat denk ik wel. Voilà.
maar dat is
Voorlaatste sprong was zijn beste.
Ja,
Hè? De, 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 de second last jump was the best. Hè?
ja.
Ja, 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 ja.
I don't like his conformation and the, in the relation also yeah, especially the top becomes more and carries vertical.
Mm.
Yeah, and vertical you can see
Um, progress.
Dziękujemy bardzo za prezentację Wałacha Buster.
Three, seven, nine. That's a lot.